To jest dzisiaj prowadzimy wojnę, zaczynamy!
Wojnę? Wojnę? Chcesz wojnę?
No wojnę! Dobra, już nie chcę. Siema, to jestem, to jest kolejny odcinek.
Ja jestem Antek, hejo, pierwszy raz na nagraniach. Elo, ziomki spod Biedronki. Nie jest źle, ale...
Żule w taksi.
Żulek taksy, dobra, jedziemy z tym pierdzielkiem.
Czołgiem.
Jedziemy z tym czołgiem, jak było w poprzednim odcinku, pierwszym odcinku jedziemy z tym czołgiem. Było naprawdę słabo.
Było i co z tego? Będzie dzisiaj rok lepiej.
Było, ale będzie dzisiaj dobrze, bo ja jestem naprawdę...
Będzie dobrze!
Gramy na koncie mojego kolegi xnifa. Oto jest czołg A40.
To jest taki mój prywatny konto.
To jest czołg A43. Lufa 76 mm, szybkość 55.
Skąd ty to wiesz? Ja nawet tego nie widzę. Skąd ty to wiesz?
No i zobaczmy, jak się sprawuje.
Ale gdzie to ty to widzisz?
No kuź. Weź sobie tutaj w A43. Nie widzisz, że jest lufa 76 mm.
Aha. Czyli 7 cm, 6 mm. Fajnie, długa lufa.
Dobra. Ale nie, bo to jest kaliber 76 mm, a nie długość lufy.
No, nieważne. Ne.
Dobra. Gramy. Gramy. Bejtel.
No.
Dawaj bejtel. Ja pierwszą bejtel zagram.
Bait.
Zobaczcie, ziom.
Very good English.
Zobaczcie, jak się off ty. No jestem pierwszy w bitwie, super.
To dobrze.
Jestem najlepszy.
Pałka to co?
No ale w mojej drużynce.
No ale w mojej drużynce, no to super.
No w mojej drużynce, dobra.
Ale czekaj, a pałka to jest lepszy, bo ja się nie znam.
Pałka jest lepszy, oczywiście, przecież to czołg ciężki. O, Cromwell mamy.
Super.
Mamy dwa Cromwelly.
Kole. Kole 43. 44.
No i widzisz 55 na godzinkę. No i można, można, można.
No to dobrze. Można, można, można.
Dobra, gdzie jedziemy?
Można, można!
Czekaj, gdzie my jedziemy? A, już dobra. To tam, na tamtą Judeję.
Na mapę patrz. W ogóle to jest bitwa, jesteś Judeja. Bitwa spotkaniowa w ogóle się nam trafiła, więc bardzo dobrze. A ja że w ogóle nie...
Czekaj, bo ja tutaj A43 to ja mogę rozkoksić.
Co?
A to przyjmę!
No i co?
Jajco.
No dobra, co? Gramy.
No. Weź go tam, weź kogoś strolu. O, weź tego Churchilla strolu.
Co ja mam z nim zrobić?
Nie wiem. No nie wiem, popchnij go. Nie, co ty robisz? Nie szczeraj w niego.
Czekaj.
Masz go ten, masz go tak.
Pomocy, pomocy, ludzie, ziomki, pomocy! Tutaj dwa czołgi ciężkie nas atakują.
Jakiś spod Biedronki. Czekaj, jak ja mam to. Churchill.
Jak ty to robisz?
Ale. No ty! Sam se zabrał.
No dobra, ziom głupi jak but, ale niech będzie.
Jak Buda pod Biedronką. <laughs>
Tutaj!
Minus 20 HP se zabrał, no nic nawet. Nawet innego. Patrz, masz go, masz go, masz go, masz go, chyba, no trafi go, dawaj go, dawaj go. No najedź, żeby mu te, no. Żebyś go trafił, zmień sobie ten. Serio zrykoszetował, no jak on strzela. Ja miałem kiedyś taką akcję, że ostatni był.
Ło! Ło!
Taką kiedyś akcję, że ostatni był gościu.
Jest! Poszło mu!
Ja miałem go walnąć, on miał chyba tam z 2%, nie i zrykoszetował. Tam jest Cromwell! Weź go kop. A nie, bo już jeszcze nie ma go ten. No.
Dobra, uciekamy.
Dawaj na Cromwella. Karolek 12R.
Który Karolek?
No ten co ma tego, z czego to ma? Nie wiem. Dobra.
Maczerci.
Nie, ale to nie on. Churchille są dobre, jeżeli chodzi o pety.
O, już mamy opety, ale w jakim znaczeniu?
<laughs> Takie, że walnie strzałem. <laughs>
Bo mamy takiego kolegę Macieja, który jest
Nie, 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 cicho bądź, bo jeszcze będą jakieś tutaj złe te przygody z tym. Jo.
O!
O. Jezus to.
Sieje, je, sieje, kurde, je, sieje, je, sieje.
Dawaj tego su. Su, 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 su. No przybliż sobie. Wiedź mu. Zero! Rozwaliłeś go! Mordo!
O jest.
No i widzicie, jak się gra po mistrzowsku.
Możesz powiedzieć sobie przy okazji gąsienicę.
Ale całego rynku.
No i 510 kapa ci zostało. Super! Dawaj go, dawaj go.
Czekaj, muszę uciekać. Pomocy, pomocy!
Nie to. O.
Gdzie to F7?
Dobra, no to pomocy. O, już go zabili. Dobra, oni nie zabili. Rajta jest. Dobra, dawaj go.
Można?
Można. Leroy Merlin.
No pomocy, no Cromwell, co ty robisz? 7.
Teraz pamiętam. Łoty, łoty. Zrykoszetował.
On też. Bądźmy tutaj tacy nieszczęśliwi.
Jak to nieszczerzy. No dawaj go. Teraz go pierdolę.
Ojej.
Tam są. Uważaj. Nie na jolo. Ło, proszę.
Haj.
Co? Hm. Weź go z tym, z... O nie. To był błąd.
Mam już 2 fragi. Teraz lecimy na bazę.
Aż 5%.
Tak. No 5 HP. Mogło być gorzej.
Tam jest baza! No, idę przyjmować.
No a...
O, znowu go wziął. Ale wiesz, że on macie na hita. A ty chyba nie ma. Ty dobry jesteś, bo tam w ogóle tak ci powiem.
<laughs> Najwięcej fragów jak na razie. Nie, nie najwięcej.
No. Więcej.
Nie.
Tak.
No nie, przecież masz Ancano.
Na.
Nie mogę go wziąć.
Znaczy no.
I zniszczy.
Brawo. Dzięki. Teraz będę miał tego niebieskiego. W lufę mu trafiłeś!
Dobra. Jednego zniszczyliśmy.
No i teraz został Misoł. Czwarta klasa. Nie. Gdzie on jest?
Ty może on tam ucieka?
No na pewno, poza granicą, poza border mapy.
Czekaj, bo Jezus tak uciekłem. M7 jest. Powiałem.
Jest. Znaczy to jest dział samobieżny. A tam jest.
No nie, no KW1S mi zniszczy, no. Nie, nie zniszczy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Już go masz, już go masz. O Jezu.
To Fußballspieler 1.
Co?
Jak on wygląda?
No.
Dwa fragi tylko, a powinienem mieć 3.
Pudełko. Ale czekaj, mamy ten... Czekaj. Ile mi Bartek do nas zbierał? Plus 6 jakichś tych. Ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. O, ty, warunki jakieś te, misje, znaczy ten, misję wykonałem misję. A czekaj.
Ty, wybierz pojazd 5. poziomu?
Dobra, tam, chodź go. <laughs>
Nie no! Dobra, gramy tym słabiakiem, bo zobaczcie, co my mamy.
Tu 26. Suń się 26. <laughs>
Cud 26.
Suń się 26. Dobra, kupuj.
No kupuj. Nie możemy.
Suń się 26, no kurde, no. Czekaj, bo...
O, ty, możemy wymienić. Ty, a pokaż, czy możemy jakieś pojazdy. Norbi, możesz teraz kupić złoto? Czekaj. Czekaj, możemy jakieś za... Kurde, no.
Co ty?
No, weź jakiś ten.
Idź ty.
Weź kup jakieś złoto.
A gdzie jest ten sutek? O, tu jest. To potem Su-5.
Dobra, graj Su-26.
Abza. Więc gramy teraz jeden.
Dobra.
Będzie lamił. Będzie lamił. Słyszę.
No i co, jeśli ktoś nie gra w WOTA, to właśnie uczy się ode mnie. Ja umiem.
Tak. Potwierdzam.
Umiesz celować?
Tak.
Dobrze.
W sensie...
I jedź za tym gościem, Mongaj, to on ma Su-5.
Mongan.
Nie, on ma M41 HMC. To jest naprawdę. Naprawdę, jedzenie to jest bardzo wykształcony gracz.
Nie.
Mongal.
No super, no! Wyrzuciła mnie. Serio, jest tylko na całej bitwie jestem trzecią klasą, tylko nienawidzę was, Wargaming.
Spokojnie, Norbi, te jeden heavy, jeśli mają, to nie przebijesz. A mają.
Ucieszyłeś.
No jedź za... No gdzie ty do tyłu?
Matko, jak to umie skręcać.
Wiesz, gdzie ty jedziesz?
No do niego.
No i odwróć się przodem.
Zaraz się odwrócę. Za dwie godziny.
<laughs>
<laughs>
Ale ty kadłubem się odwróć. Będziesz...
Czemu?
Mniej HP ci będą zabierać.
Ano. Dlaczego jest ciężko? Cały czas się przesuwam tak.
Bo ty celujesz tą chałupę przecież.
Czekaj, gdzie ja mogę jeszcze?
Sam koniec cię wywaliło.
Trudno. A to jest...
Strzelaj, strzelaj, no strzelaj!
No jak mam strzelać, jak w ogóle nie trafię tutaj. No widzisz, musi być na minimalne kółeczko. Czekaj, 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 no stój!
Dobra, spróbujemy.
Mało brakowało.
Mało brakowało, żebym rozwalił ten komputer. Dobra, gdzie tu sobie stoi jakiś popierdółek?
Czekaj, no, celuj tego brydy tabadota.
O, tutaj. No jeju, stój rzecz w miejscu.
O.
To jeden heavy? Serio?
Tak, 42 HP mu odjęły.
Nie.
Jezu, patrz, jakie zbiorowisko śmieci.
<laughs> O, wystawianie gabarytów. Ja trafię.
No serio, gąsienica. No patrz, jak masz o 1 x.
No na pewno, przez ten uniwersytet jakiś go zasłania mi, no i na pewno go trafię. O jest!
Kurde, tu może.
Załamka jest. No nie, bo mi ten uniwersytet przeszkadza.
No nie. Aj, gąsienica uszkodzona.
Nie.
<laughs> No celuj, że w śnieg.
Jezu, no celuję w niego.
Gdzie to poszło?
No właśnie nie wiem.
Ty, no widzisz, tutaj się orientujesz na mapce, gdzie oni są? Weź! No nie widzisz, że... O właśnie. Wszyscy są w południu. Ty, nie mamy już jednego z dział samobieżnych.
A no? Jeszcze go dobiłem. Kiedy nie żył.
O, hepster go teraz.
<laughs> Ostrzeżenie. A ktoś tu jest. Nie, tutaj jest ten Jagger, to on zaraz mi wyjedzie na ryj. Ten Hetzer.
To jest Arthur.
No to Archer. To jest Archer.
No tu!
I pierdy. Właśnie. Super. <laughs>
I bum! Bum w nas!
Czekaj.
A, tu.
Nie!
Ty, dlaczego mamy taką czarno-białą tą?
Jakby tak było faktycznie.
Masz city?
Dobra.
Masz city?
Nie.
A mówię, że masz.
<laughs> Bo miałem.
To mój!
No wiem. Dlatego go biorę.
Zostaw to!
<laughs> Nie.
Dobra, to ja se gram.
Mojego komputer. Znaczy ten. Komórkę. Ma Androida 5.1.
Super.
5.0.1. Ja mam Androida 6, bo akurat sobie zaktualizowałem. Ale też masz wszystkie. W sumie. Znaczy, tu masz taki ten interfejs, masz spoko, ale tutaj to tak, to.
Biedno.
No.
Ale się przynajmniej orientuję coś.
Co to jest? TripAdvisor.
No skuźwa.
TripAdvisor.
Przepraszam, jeśli dzieci oglądają, ale ja też jestem dzieckiem, przepraszam.
<laughs>
Też mam swoje
No, to się tak nie odzywaj.
wymagania, panie Norbercie.
Na pewno.
Gdzie jest? O! Mamy bazę, oni nie mają. Jaki są zepsuci.
Uwierzytelniłem już!
Patrz, jak to fajnie, kurde. Ty masz HD, kurde.
No mam!
No ja nie mam. Jesteś brzydki.
No, jestem zalogowany na moje konto Google. Czy mam to w końcu, czy nie? Ja się ciebie boję.
Dlaczego?
Bo tak mi się podoba. Masz wiele aktualizacji. No ale usługi Google się nie tam.
Sieje, je, sieje, je, sieje, je, sieje.
Co robimy?
Kultowy przebój lata. Świat gorącego lata.
W Radiu SK.
Sieje, patrz, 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 rozwalę budynka. Ty, patrz! Patrz, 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 patrz na to.
Wiem, że to nieładnie na odcinku sobie grzebać w telefonie, ale co mogę zrobić?
Przecież to ja gram.
No i co?
Ale nie na fonie.
No się powiem.
O,
Dobra. Walić to. Teraz mi nie będzie w ogóle tego.
o, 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 patrz, patrz.
<laughs> Ale myślę, no.
Utopił się.
Jaki odgłos. Co to w ogóle jest za odgłos? Oni tam żygają? To nie wiem. Co ty robisz? Fokusa na niego zrób.
Oj, prawie.
Zwaliłeś go?
Prawie.
Mhm.
O, tu.
White Park.
O kur.
Dobra, to mamy po dwa.
No.
Bronie tutaj działa samobieżne. Jestem skątowany oczywiście. Więc o, tu można kogoś.
Weź czasami tłumacz, bo nie wszyscy znają tego.
A, skątować, czyli być w takiej pozycji. O, właśnie trafiłem gracza.
<laughs>
Bo stał do mnie kuprem. Więc to nieładnie kupą się odwracać do innych.
Właśnie.
Od razu kultury.
Zasady kultury. No.
Kultura, bo ktoś nam może strzelić wiadomo gdzie.
Kultura osobista.
Więc no to nie jest ładne, tak. Pierwsze. Zgubiłem gracza. Gdzie on był? Czekaj, tam jest luz jakiś. Luz, luz. Tam się strzeli, nic mi nic nie zrobi. O, jest. No właśnie tutaj tego kolesia. Skątowany to znaczy, że
Ustawiony w pozycji tak jakby
właśnie ustawiony w skosie, jak ja teraz jestem właśnie skątowany, bo jeśli ktoś by strzelał na wprost mnie, to właśnie jestem tak, to właśnie, o, będzie, o, mam teraz gracza, kurde, Piłsudskiego.
to się odbije strzał. Zrykoszetuje. <laughs> Mądry Piłsudski. No i znowu się wychyla. <laughs> No co za rykoszet, no. No też dostałeś. Czemu nie zrykoszetowałeś? No to Sherman to jest. No ile można rykoszetować, no?
O, ryko.
Antek!
No, trafiłem raz!
Brawo!
Właśnie, jak on się wystaje, to ja go mogę strzelić.
Nie. Tylko że on tam... Aha. No już nie strzelaj tam. Zaraz wypadniesz tam, tak jak tam mi się to.
Dobra, uciekam. A gdzie jest ten
Tam KW1.
Siemka?
<laughs> Nie.
Robię jeden siemka.
O Jezu, tak lat.
Pojadę tu do Shermana, kurde.
O, właśnie wjedź na niego.
Ej, chodź, pomocy.
Nie, Z, wytrzymaj.
Czekaj.
I teraz za mną.
<gasps> Coś tu widzisz? Jakiś kolo tu jest. O, właśnie.
Tamten cię strzela. Ojeju! A i gdzie?
Ty, patrz no, patrz no, patrz, co jest za nami, no.
Ten straj. Z wyprzedzeniem strzela, jak na samouczku.
O, fuck.
Mój własnego trafiłem.
Wracaj lufą, wracaj.
No przez ciebie zaraz będę miał... Przez ciebie będę miał ciche zabójcie, czy jak to tam? Jeszcze tamten. Jeju, no nie bym nie miał szans, dobra. A to że tutaj D1 heavy to było. Czekaj, ile mi już nagrywamy?
Więc no...
Dobra, chyba możemy kończyć.
Ej, ile my już nagrywamy?
Nie wiem.
Czekaj, czekaj, która jest kostka?
<laughs> 19:02.
No.
No dobra, to mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się podobało, bo inaczej co jej zrobić?
Jeżeli nie, no to tu słabo będziemy się martwić. No ale patrzcie, patrzcie, by co on robi.
Ale nie, taką to miała być groźba.
A, no jeżeli nie, to bądźmy szczerzy. No, jeśli ktoś ma kanon, to mogę zhakować. Możemy zhakować.
Na pewno.
Na pewno.
Ja jestem święty Mikołaj, wiesz?
No, ja jestem parówka.
<laughs> Jak nie zalajkujecie, to jesteście parówy.
Więc właśnie, stary dziadek jego wnuka. O, pięknie!
No co pięknie, z naszego drużyny dopingujesz.
Dobra, no to
Więc macie zostawiać łapki w górę, bo nie, jak nie, to was znajdę.
wiemy, gdzie mieszkacie.
Sakujemy wam. Możemy nawet nagrać filmik, kiedy wam hakujemy z Antkiem. Więc możecie też zostawić, możecie mnie też zasubskrybować, że no już teraz to przegrane, nie?
Nie przegrane.
No dawaj go! No!
No i już nie jest przegrane, bo jest dwa działa samobieżne kontra działo samobieżne i niszczyciel czołgów, który jest tak naprawdę czołgiem lekkim, ponieważ może obracać lufą, znaczy wieżyczką. To jest bardzo pożyteczne po prostu.
Dobrze. Już musimy
Dobra, no to poziomki spod Biedronki, idziemy.
Subujcie.
Subujcie.